Witam Was serdecznie na serwerze Kasteria.pl. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić jedną z pierwszych misji na Warzonach. Możecie ją robić od razu po zrobieniu dostępu, tutaj nie trzeba mieć żadnej rangi. Misję bierzemy u NPC Bogusia Smith. W pierwszej musimy zdobyć 10 lir ze Shiny Spectre, a w drugiej rozbić kilofem 6 niebieskich kryształów. Dwie bardzo szybkie misje dają Wam 10 punktów reputacji i 2 minor tokeny. Te misje są szczególnie łatwe dla postaci magicznych, aby też szybko mogły dołączyć do zabawy w Warzonach. Zachęcam wszystkich do pisania w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w następnym poradniku i do zobaczenia.